Trzeci dzień, dobijamy sto tysięcy kroków. Wczoraj było trzydzieści tysięcy kroków. Piąty dzień, ja ciągle idę. O, pomocy. Helena, dawaj tabletki na serce. Santa Maria Magdalena, udało się. Mogę umierać spokojnie. Siemano i co, zaczynamy kolejny dzień. No i właśnie nie mam pomysłu, co robić tego dnia, więc mamy aktualnie godzinę, czekaj, dwanaście tysięcy kroków, piętnasta trzydzieści, czyli nie jest ani wcześnie, ani późno. Nie zdążyłem nic od rana nagrywać, ani nie było siłki dzisiaj, tylko robiłem kroki. Jest dwanaście tysięcy kroków, patrz to, dwanaście tysięcy kroków, nie wiem czy widać, więc jeżeli było widać, to widzisz, jeżeli nie, to musisz mi zaufać. Nie mam pomysłu na film, więc dzisiaj robimy sobie tak, idziemy tam. Widzisz to? Czekaj, tu ci pokażę, idziemy tu. Dzisiaj robimy trzeci dzień, dobijamy sto tysięcy kroków. Wczoraj było trzydzieści tysięcy kroków, przedwczoraj było trzydzieści tysięcy kroków, mamy sześćdziesiąt tysięcy, spróbujemy zrobić trzydzieści czterdzieści tysięcy kroków, więc dobijamy sto tysięcy kroków i robimy to oczywiście tam. To co, ja spadam sobie jeszcze na kawę, żeby się doładować i biorę sobie słuchawki, żeby muzę mieć na uszach i idziemy tam. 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 Idziemy tam! Woda wzięta i teraz na kawunie. Gościu. A więc kawka opita, guma na odświeżenie i lecimy w drogę, gościu. Ja w ogóle jestem ciekaw, ile mi zajmie podróż w jedną stronę, tak obstawiam godzina plus, czyli dwie godziny w dwie, trzy, fajnie by było, bo chcę zdążyć na kolację. Dobra, więc z moich obliczeń wynika, że poszedłem teraz w prawo i muszę iść, patrz to, i muszę iść tam, na tą górę tam. No więc wchodzę sobie na chodnik i zaczynam napieranie kroków, no bo co mam innego do roboty. Muza zapuszczana na uszy i co? Idziesz razem ze mną, ja ci dam jakąś taką, żeby mi nie wyjechał filmu, a ja sobie zapuszczam jakieś house'y. <laughs> Deep house'y, gościu, pato, lecimy, boom. Dobra, więc tunel opuszczony jeszcze, nie, nie do końca, bo jeszcze zostało parę metrów, ale patrz to, pierwsze koty za płoty i mam nadzieję, że... Ile wjechało kroków? trzynaście tysięcy, dopiero tysiąc kroków, chłopie, połowa nawet jeszcze nie, więc nadalamy te kroki, zakładam słuchawki jedną ręką i lecimy z tematem. Dziadory w tle! Idziemy dalej. <laughs> A więc moja pierwsza obserwacja jest taka, że ciężej będzie iść niż wracać bez podgórkę. Byłem na schodach teraz, włączam sobie tempo, pato pięć i pół, pip, pip, pip. Górka dajemy trzydzieści procent, pip, pip, i jakbym na bieżni szedł, tylko że na słońce samochody jeżdżą i wiara się patrzy. Znaczy nie wiem, ktoś jest? Tylko nie ma, dziadki w oddali te co tam stały i zamulały. U, pikawa bije, bo kawa mocna i dużo gadam i jest dużo aktywności. O gościu! Czy oprócz tego, że idę, to jeszcze tańczę i gestykuluję i po prostu...
O, za dużo energii, za dużo kawy i za dużo jedzenia. Idziemy dalej. Pokazuje mi, że mam trzy kilometry do T F trzy jeden. Cokolwiek to jest T F trzy jeden, to mam tam trzy kilometry, więc sprawdźcie sobie dzisiaj, co to jest T F trzy jeden. Oto, gościu, wybielasz zęby razem z tym gościem? Zadzwoń. <laughs> Wow, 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 patrz to, pojawiły się pierwsze schody. Nie mam iść jak prosto, aha, schody pojawiły się. <laughs> Mega joke, idziemy schodami w dół. Ty, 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 ty. To są banany? Ty. A jakbym zrobił teraz trening na tym, jak w Tajlandii? Puh. Nogą w bambusy się kopało? Coś takiego, bo może jutro zrobimy taki odcinek. Ty, patrz, jaka plantacja tu jest. Coco Cabana. Ty, ja nie chcę ci mówić, ale mi to wygląda na jakąś nielegalną plantację tutaj, serio. O, mi się wydaje, że jesteśmy na tropie czegoś ciekawego. Zostań do końca, dawaj łapę w górę, dawaj super. Dobra, patrz to, pierwszy trop, zielone banany. I teraz pytanie, czy jakbym sobie pod takiego banana z płotu, to jest przestępstwo? Widzisz to? Ktoś mnie śledzi z tyłu, tylko oni idą w drugą stronę. O, coś k***a słabi detektywi. <laughs> Piąty dzień, ja ciągle idę. Brakuje mi picia, gościu. Mam nadzieję... Co to są jaszczurki? Ty jaszczurka. Jak się woła na jaszczurki? Hej, jaszczuro. To jak wiesz, jak się woła jaszczurki, to weź napisz w komentarzu, jak się woła jaszczurki po hiszpańsku. Bo ja bym chciał patrzeć, to tutaj też, tutaj też, widzisz to? O gościu, tu jest pełno jaszczurek, ja stąd muszę się ewakuować, bo po prostu ci powiem, że jest mega niebezpieczna sytuacja. No ale wiara z tym idzie, śledzi mnie znowu w drugą stronę, co to się dzieje, gościu, wiara szalona. A ja jestem jeszcze bardziej szalony, patrz to. I zielone banany. Jakie makrosy mają zielone banany? Ciężko to urwać. O. Banana, ja pier... Ale pachnie. Mucho banano! Ej, dobra, otwórzmy sobie takiego banana. Patrz, to tak wygląda w środku zielony banan. Nie, niedojrzały jeszcze. Może ja go odłożę, żeby jeszcze... O, żeby jeszcze doszedł tam sobie na słoneczku. <laughs> Rano o szóstej będą pukać mi do pokoju. Czy pan zrywał te zielone banany? Excuse me, por favor, ja mam wąsa, nie wiem, o co chodzi. Ale ci powiem, że to są mega zajebiste tereny do chodzenia, do robienia kroków. Wiara w tym Puerta de la Cruz powinni tu mieć takie formy. Nie chcę nic gadać, nie chcę nikogo obrażać, nie? Ale co drugi taki amigos Hispanos to... Mucho cabano! A tu tak można kroki dymać, ja nie wiem, czemu wiara tego nie robi. Patrz to, takie tereny, kościół, takie tereny jeszcze z górki teraz, patrz to. Teraz tu jest łatwiej, bo patrz to, człapię z górki, a z powrotem będę za pod górkę, czyli się równoważy, bo tam było pod górkę, tu z górki, więc mamy równowagę. Ogólnie powiem ci, że chodzenie schodami w dół jest bardzo niezdrowe dla kolan, więc powinno się koleś tam trąbić. No więc kontynuując, schodzenie jest bardzo niebezpieczne dla kolan. Po prostu jaszczurka, widzisz to? A to, jaszczura. Chłop pojebany psika na, na jaszczurki. O gościu, uciekam stąd, bo wiara mnie zabije. Patrz, znowu, ej, oni znowu tu idą. Ej, to są ci, co mnie śledzili. Jak, jak oni to zrobili? Oni byli za mną, a teraz są tu. A, ale teleportacja, gościu. I na moje to są ci sami, więc ja nie wiem, o co tu chodzi. To może ja coś robię źle i chodzę w kółko. O, jakie tu są tereny. No, według mnie to są ci sami, więc nie wiem, o co tu chodzi. Panie mają zdolność do transportacji. Teleportacji. Transport. Ała, ukułem się w nogę. O, moja noga, gościu. Patrz to, mega fajne krzewy tu są takie, zobacz to. Takie niby kijki, a nie ma. Ty, ale to jest miękkie. To jest takie, to jest takie delikatne.
<laughs> Jestem pojebany czy nie? Napisz w komentarzu. Czekaj, co masz napisać? Napisz psychol. Napisz psychol i dam ci serce. A, a co? A jeżeli uważasz, że jestem normalny, napisz jaszczurka. Napisz jaszczurka! O, jak jestem normalny, napisz jaszczurka, a ja wtedy napiszę ci muchas gracias, amigos. A jeżeli jestem psychol, to napisz psychol. O, o, powiem ci, że taka, taka wspinaczka, łapa mnie boli od tego, trzymania kamery już. To ja w ogóle trzymam lewą ręką kamerę, a tu mam krokomierz, to mi liczy kroki? piętnaście koła, co jest słabo. O, się wydaje, że trochę oszukuję. O, o. O, pomocy. Helena, dawaj tabletki na serce. Ej, jest ławka i przystanek jakiś. O, hopie, pod czoła i nogi w dupie. Ej, jaszczurek ile? Ej, tak jak tu jest pełno kotów, a czy jak u nas w Polsce jest pełno kotów, to tu jest tyle jaszczurek. O, nie wiem, czy siadać, bo mi na plery wejdą. Dobra, więc mamy jakieś piętnaście tysięcy kroków i teraz co? A właśnie dałem info na Instagramie, gdzie cię serdecznie zapraszam, jeżeli chcesz śledzić sobie samochód. Muszę się odsunąć. Jeżeli chcesz sobie śledzić, to się zmieści w ogóle? Taki samochód? Mam nadzieję, że mnie nie przejedzie dzisiaj, hopie. Ostrożnie, bo mam spuchnięte barki po wczoraj, bo robiłem plecy. Widziałeś po poprzedni vlog? W ogóle dawaj znać. Numer rejestracyjny trzydzieści osiem szesnaście, dalej ci nie powiem. A tu jest brama, tam była brama z tyłu, więc idziemy przed siebie, czyli prosto. No i znowu jest podróż w dół, czyli znowu idziemy podróżą w dół i mega niszczymy sobie kolana, bo podróże w dół są po prostu mega niszczące kolana. Patrz to, tam jest coś do jedzenia? Czy ja jestem głodny? Czy burczy mi w brzuchu? Nie, poczekam do kolacji ci, na którą. Jest godzina właśnie w pół do piątej, a kolacja jest chyba od szóstej trzydzieści, od siódmej. No, dużo czasu, a jeszcze muszę wrócić i wstąpimy gdzieś do sklepu po jakieś batony proteinowe. Powiedz, że się zgadzasz, proszę. <laughs> Bo ja bym zjadł batony proteinowe. Chłop kupuje żarcie, jak ma tam zapłacone. My jesteśmy już chyba blisko, bo to miało być tu. Ja zaraz będę na miejscu. Patrz to, tu na dole jest jakaś plaża. Przypuszczam wiarę, bo idzie. O, przeszli. Dobra, patrz to, tu jest jakaś plaża. W ogóle śmieszne są te plaże, bo nie ma piachu, tylko masz taki czarny piasek, ciemny. On w ogóle nie jest brudzący, ale się przykleja do stóp. Nie brudzi, ale przykleja się do stóp. Hopy, a to niby ja jestem pojebany. <laughs> Ej, nie chcę nic mówić, nie? Ale patrz to. Ja śledzę już tych dwóch od dwudziestu minut. W reklamówce ma hopkole, ma paluszki bez tłuszczu, a majonez light. <laughs> Tą czapkę, nie? Tą czapkę, nie? To kupił od takiego typa na straganie. Zapłacił cztery euro. Oni nie wiedzą, że ich śledzę, bo mówię po polsku. Oni nie mówią po polsku. <laughs> Ale w topa by było, jakby nagle Polacy to byli. A jakie laczki ma. Jakie laczki ma gościa. Najlepsze, że mogę obgadywać wiarę, a oni nie, nie wiedzą, co ja mówię. Zajebiste masz to. A czapka? Ej, w ogóle nie wiem, czy tu można przechodzić, czy nie. Patrz, taki chamski tunel tu jest. Okaże się, czy przeżyję, jeżeli wstawię ten film. Szczurki wychodzą i sowy i nietoperze. O gościu! Kop, ciup, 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 ciup. Dobra, więc oficjalnie patrz to, tu miałem dojść. Właśnie tu doszedłem. Gościu, zrobiłem to specjalnie dla ciebie, więc jeżeli jeszcze nie subskrybujesz kanału i nie zostawiłeś dzwonka, nie zostawiłeś, nie zostawiła łapy w górę, to wiesz co robić, napisz komentarz. O, zrobiłem to, patrz to. Tam ogólnie widzisz, jest hotel. Tam jest hotel, my jesteśmy tutaj. Udało się, a się wywaliłbym. Wycelebruję się tak, że się wysikam tu, bo mi się chce siku. A pić nie kupiłem, bo nie było gdzie. Muszę dotknąć ziemi, którą wyznaczyłem sobie za cel. Santa Maria Magdalena, udało się. Mogę umierać spokojnie. Jeżeli się... Nie, jeszcze wracamy z powrotem.
Con la mano chico, super mete del foco. Tak gadali. Nie wiem, co to znaczy. Mam nadzieję, że nie obrażali mnie, że mam fryzurę. Sorry, że ci przeszkadzam tutaj przeglądanie widoków, ale pato. Ale hopie, chyba coś tu siedzi, jakaś łapa. <laughs> Odbicia lustrzane są po prostu super, pato. Siemano gościu, co tam? <laughs> A więc udało się wrócić do miasta, mamy jakieś na liczniku dwadzieścia tysięcy kroków i teraz cel był postanowiony, więc zrobię te trzydzieści koła i zrobię je sobie po prostu poza kamerami i po prostu pokażę ci podsumowanie na końcu, że trzydzieści do czterdziestu, nie obiecuję czterdziestu koła, ale trzydzieści postaram się zrobić, więc jestem już w mieście, uratowany gościu, cywilizacja, więc zaraz jestem na hotelu, więc dobijam kroki sobie już w spokoju, pokazuję ci na końcu, ile udało mi się zrobić. Fioletowe kwiatki po mojej prawej stronie, po twojej lewej chyba, bo to jest lustrzane odbicie, czy nie, nie wiem, może mi się po... I patrz to, dwadzieścia pięć koła zrobione kroków, dobijamy do trzydziestu. Ogólnie patrz to, na zegarku mam dwudziestą drugą osiem, ale jest dwudziesta pierwsza osiem, bo tu jest godzina w tył, czyli mam jeszcze trzy godziny na dobicie, a czy dwie godziny, żeby ci pokazać, a trzy godziny do północy. Przegiąłem z makrosami dzisiaj, ponad trzy koła kalorii wjechało. Nie liczyłem warzyw, bo tu nie liczę warzyw, a warzyw zjadłem tyle, że wymyślajcie imię dla mojego chłopca <laughs> albo dziewczynki, nie wiadomo co się trafi. Odwalam mi od węgli. Hopie, hopie. Co tu się... Jest mikrofon, jest, już się zesrałem, że nie ma mikrofonu, że nie jest niedziałający. Mówię, hopie, co ty robisz, gościu, bo to teraz patrzycie na siebie. O kur... Robimy teraz przejście takie, że cię zoomuję w lustro, walnę i będzie już ilość kroków. Ej, dobra, z tego wszystkiego podjadania wczorajszego zapomniałem zakończyć vlogasa, więc jeżeli się podobało, znasz te wszystkie regułki, co tu robić, pomóż gościu dla zasięgów, wspomagaj. I cześć, co będziemy dzisiaj robić, bo już nagrywam teraz następny dzień. Już wiem co, <laughs> ale to w następnym. Nara wiara.